Witam wszystkich miłośników Bożego Słowa. Jutro, sobota 12 tygodnia zwykłego. W tym dniu przypada też wspomnienie Niepokalanego Serca Matki Bożej. Do modlitwy proponuję Ewangelię z jutrzejszej liturgii. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 2, wersety 41 do 51. Łukasz 2, 41 do 51. Duchu Święty, oświecaj nas, prowadź, wspomagaj. Mario, bądź przy nas, pochylających się nad tajemnicą Bożego Słowa. Wysłuchajmy słów Ewangelii. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy On miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im, zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwił się bardzo, a jego matka rzekła do niego: synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi, wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie te wspomnienia w swym sercu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Moi kochani, kilka, jak zwykle, myśli, impulsów do modlitwy słowem na jutrzejszy dzień, jutrzejsze wspomnienie. Czytamy, że udali się tam zwyczajem świątecznym do Jerozolimy na obchody świąt paschalnych. Jutro chcę pytać na modlitwie, czy moim zwyczajem świątecznym jest coniedzielna Eucharystia? Czy się udaję do świątyni parafialnej czy innej, aby we mszy świętej uczestniczyć, ją przeżywać, aby na mszy świętej spotkać się z Bogiem i tymi, którzy tak jak ja wierzą, modlą się, kochają. Czy to nie jest takie wyjście, o, przejdę się, postoję sobie, popatrzę i wrócę. Czy wracam z tego spotkania w czasie moich uroczystości paschalnych, czyli niedzielnej mszy świętej, dotknięty łaską Pana Boga, choć trochę lepszy, gotowy, aby uczynić jeszcze lepszym świat i środowisko, w którym żyję, pracuję, uczę się, przebywam. Czytamy, że w poszukiwaniach Jezusa, który zagubił się rodzicom, skierowali oni pierwsze kroki ku krewnym i znajomym i tam go nie znaleźli. Czy mam takie życiowe doświadczenie, że często wśród moich krewnych i znajomych trudno jest mi znaleźć Pana Boga. Trudno mi jest o Panu Bogu mówić. Trudno jest mi o Panu Bogu dawać świadectwo. Czy może nie jeden raz słyszałem z ust moich znajomych i bliskich: ty jeszcze wierzysz w te bajki. Co wówczas robić? Modlić się za nich i wierzyć w te bajki. Głęboko wierzyć i wierzyć. Może przyjdzie chwila, kiedy będą prosić, abym im o Jezusie powiedział. Tak wprost. Choć zapewne nieraz podpatrują moje życie, aby tego żywego Boga w tym życiu, moim życiu codziennym doświadczyć. Czytamy słowa Maryi, która mówi do odnalezionego Jezusa: oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Ważny jest ten ból.
Jeśli chwieje się moja relacja, więź z Panem Bogiem, czy też w życiu duchowym się pogubiłem Pana Boga. Ważny jest ból, bo wtedy będę Go szukał. Ból mówi, że to, co utraciłem, jest dla mnie ważne, czy kogo utraciłem, że trzeba Go odnaleźć, na nowo zbudować relację z zagubionym, utraconym Panem Bogiem. Jeśli nie ma bólu, to będę udawał, że szukam, albo w ogóle nigdy nie podejmę żadnych poszukiwań, albo będę tak szukał, aby go nie odnaleźć. I wtedy będę bardzo w życiu ja zagubiony. Ja zagubiony. I wreszcie Ewangelia dzisiejsza, czy jutrzejsza, przepraszam, sugeruje nam, że w dialogu z Panem Bogiem nie wszystko muszę rozumieć. Nie zrozumieli tego, co im powiedział. Ale ważne, aby dla tych niezrozumiałych słów Pana było miejsce w moim sercu, jak było w sercu Maryi. I to zaufanie, że teraz nie rozumiem. Ale jeżeli Pan będzie chciał, to w pewnym momencie mojego życia to zrozumienie przyjdzie. To, co teraz nie rozumiem, zostanie rozświetlone i wyjaśnione. Tu chcę sobie uświadomić, że Słowo Boże, którego nie rozumiem, ale przed którym otwieram moje serce, pracuje na moją korzyść. Pracuje we mnie, to serce przemienia. I choć jeszcze go nie rozumiem, to już to słowo niejako kocham i ufam, że z tego kiedyś zrodzi się wspaniałe zrozumienie i światło dla mojego życia. Tak, tu jeszcze dzisiaj mogę sobie uświadomić, że Pan Jezus został w świątyni wśród tych, którzy kochali Słowo, nauczycieli, uczonych w Piśmie. Tam zawsze znajdę Jezusa w Słowie, znajdę Jezusa, usłyszę, bo On ma codziennie tyle mi do powiedzenia o życiu, o mnie. Nieraz o tym, co w życiu moim jest ciemne, grzeszne, ale najczęściej o tym, co jest piękne, co warto pielęgnować, o co warto zabiegać i się troszczyć.
Powierzam was, waszej modlitwie i siebie opiece tej, która ma serce niepokalane, piękne, serce godne Boga i serce jednocześnie matczyne, w którym kocha każdego i każdą z nas. Przez jej wstawiennictwo dla siebie i dla was proszę, aby Pan nam błogosławił. I jutro w czasie naszej modlitwy i każdego dnia, kiedy będziemy pochylać się nad tajemnicą słowa dobrego Boga. Niech On wam obficie błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść wam Boże.